Pracujące matki nie muszą się niepokoić. Komuniści nie zamierzają odbierać dzieci rodzicom, ani odrywać dziecka od piersi matki, ani też nie planują podjęcia gwałtownych kroków w celu zniszczenia rodziny. Nie ma czegoś takiego. Cele społeczeństwa komunistycznego są zupełnie inne. Czy rodzina będzie nadal istnieć w komunizmie? Czy rodzina pozostanie w tej samej formie? Te pytania niepokoją wiele kobiet z klasy robotniczej, a także ich mężczyzn. Życie zmienia się na naszych oczach, wymierają stare nawyki i zwyczaje, a całe życie rodziny proletariackiej rozwija się w sposób nowy i nieznany, a dla niektórych dziwaczny. Nic dziwnego, że pracujące kobiety zaczynają zastanawiać się nad tymi pytaniami. Innym faktem, który zwraca uwagę, jest ułatwienie rozwodów w radzieckiej Rosji. Dekret Rady Komisarzy Ludowych wydany 18 grudnia 1917 roku oznacza, że rozwód nie jest już luksusem, na który mogą sobie pozwolić tylko bogaci. Odtąd pracująca kobieta nie będzie musiała składać petycji miesiącami, a nawet latami, aby zapewnić swoje prawo do życia oddzielnie od męża, który ją bije i uprzykrza jej życie swoim pijaństwem i nieokrzesanym zachowaniem. Rozwód za obopólną zgodą trwa teraz nie dłużej niż tydzień lub dwa. Kobiety, które są nieszczęśliwe w życiu małżeńskim, z radością witają ten łatwy rozwód. Ale inni, szczególnie ci, którzy są przyzwyczajeni do postrzegania męża jako żywiciela rodziny, są przerażeni. Nie zrozumieli jeszcze, że kobieta musi przyzwyczaić się do szukania i znajdowania wsparcia w zbiorowości i społeczeństwie, a nie od pojedynczego mężczyzny. Stara rodzina, w której mężczyzna był wszystkim, a kobieta niczym, typowa rodzina, w której kobieta nie miała własnej woli, własnego czasu i własnych pieniędzy, zmienia się na naszych oczach. Ale nie ma powodu do niepokoju. Tylko nasza ignorancja prowadzi nas do przekonania, że rzeczy, do których jesteśmy przyzwyczajeni, nigdy się nie zmieniają. Nie ma nic mniej prawdziwego niż powiedzenie: jak było, tak będzie. Musimy tylko przeczytać, jak żyli ludzie w przeszłości, aby zobaczyć, że wszystko podlega zmianom i że żadne zwyczaje, organizacje polityczne czy zasady moralne nie są ustalone i nienaruszalne. Na przestrzeni dziejów struktura rodziny zmieniała się wielokrotnie.
Kiedyś była zupełnie inna od dzisiejszej rodziny. Był czas, kiedy rodzina pokrewieństwa była uważana za normę. Matka stała na czele rodziny składającej się ze swoich dzieci, wnuków i prawnuków, którzy mieszkali i pracowali razem. W innym okresie panowała rodzina patriarchalna. W tym przypadku był to ojciec, którego wolą była wola wszystkich pozostałych członków rodziny. Nawet dziś takie rodziny można spotkać wśród chłopów na rosyjskich wsiach. Tutaj moralność i zwyczaje życia rodzinnego nie są typowe dla miejskiego proletariatu. Na wsi przestrzegają norm, o których robotnik dawno już zapomniał. Struktura rodziny i zwyczaje życia rodzinnego również różnią się w zależności od narodu. Wśród niektórych narodów, takich jak Turcy, Arabowie i Persowie, mężczyzna może mieć kilka żon. Były i nadal istnieją plemiona, w których kobieta może mieć kilku mężów. Jesteśmy przyzwyczajeni do tego, że młoda dziewczyna ma pozostać dziewicą aż do ślubu. Są jednak plemiona, w których to kwestia dumy, że mają wielu kochanków i w których kobiety ozdabiają swoje ręce i nogi odpowiednią liczbą bransolet. Wiele praktyk, które mogą nas zaskoczyć, a nawet wydawać nam się nienormalne, są uważane przez inne ludy za całkiem normalne, a oni z kolei uważają nasze prawa i zwyczaje za grzeszne. Nie ma zatem powodu, aby bać się tego, że rodzina jest w trakcie przemian. Odrzuca się przestarzałe i niepotrzebne rzeczy, a nowe relacje między mężczyznami i kobietami rozwijające naszą pracę mają decydować o tym, które aspekty naszej rodziny są przestarzałe i określić, jakie stosunki między kobietami i mężczyznami z klasy robotniczej i chłopskiej oraz jakie prawa i obowiązki najlepiej harmonizują warunki życia w nowej robotniczej Rosji. To, co jest w nowym życiu, powinno zostać zachowane, podczas gdy wszystko, co stare i przestarzałe i wywodzi się od przeklętej epoki niewolnictwa i dominacji właścicieli ziemskich i kapitalistów, powinno zostać zmiecione na bok wraz z samą klasą wyzyskiwującą i innymi. Typ rodziny, do którego przyzwyczaił się proletariat miejski i wiejski, jest jednym z nich dziedzictwem przeszłości. Był czas, kiedy odizolowana, mocno zrosła rodzina, oparta na kościelnym weselu, była jednakowo potrzebna wszystkim jej członkom. Gdyby nie było rodziny, kto nakarmiłby i ubierałby i wychowywał dzieci? Kto dałby radę? W dawnych czasach bycie sierotą było jednym z najgorszych losów, jakie można było sobie wyobrazić. W starym typie rodziny mąż zarabia i ubiera i utrzymuje żonę oraz dzieci. Żona ze swojej strony zajmuje się sprzątaniem i wychowywaniem dzieci najlepiej jak potrafi. Ale w ciągu ostatnich 100 lat ta zwyczajowa struktura rodziny rozpadała się we wszystkich krajach, w których dominuje kapitalizm i gdzie rośnie liczba fabryk i innych przedsiębiorstw zatrudniających pracowników najemnych. Wraz ze zmianą ogólnych warunków życia zmieniają się zwyczaje i zasady moralne życia rodzinnego. To powszechne rozprzestrzenianie się pracy kobiet przyczyniło się przede wszystkim do radykalnej zmiany w życiu rodzinnym. Dawniej żywicielem rodziny był tylko mężczyzna, ale Rosjanki przez ostatnie 50 lub 60 lat, a w innych krajach kapitalistycznych przez nieco dłuższy okres, były zmuszone do szukania płatnej pracy poza rodziną i poza domem, ponieważ zarobki żywiciela rodziny były niewystarczające na potrzeby rodziny. Kobieta została zmuszona do szukania wynagrodzenia i pukania do drzwi fabryki. Z każdym rokiem wzrastała liczba kobiet z klasy robotniczej podejmujących pracę poza domem jako robotnice dzienne, sprzedawczynie, urzędniczki, praczki i służące. Statystyki pokazują, że w 1914 roku, przed wybuchem Wielkiej Wojny, w krajach Europy i Ameryki żyło około 60 milionów kobiet utrzymujących się ze swojej pracy. A podczas wojny ta liczba znacznie wzrosła. Prawie połowa z tych kobiet jest zamężna. Łatwo sobie wyobrazić, jakie życie rodzinne muszą mieć. Jakie może być życie rodzinne, jeśli żona i matka są w pracy przez co najmniej 8 godzin, a licząc do podróży spędza 10 godzin dziennie poza domem? Jej dom jest zaniedbany, dzieci dorastają bez opieki ze strony matki, spędzając większość czasu na ulicy, narażone na wszelkie niebezpieczeństwa tego środowiska. Kobieta, która jest żoną, matką i pracownicą, musi poświęcać każdą uncję energii, aby wypełnić tę rolę. Musi pracować w takiej samej liczbie godzin, jak jej mąż w jakiejś fabryce, drukarni lub placówce handlowej, a ponadto musi znaleźć czas na zajęcie się domem i opiekę nad dziećmi. To kapitalizm nałożył miażdżący ciężar na ramiona kobiety. Uczynił ją pracownikiem najemnym, nie zmniejszając jej trosk jako gospodyni czy matka. Kobieta zatacza się pod ciężarem tego potrójnego ładunku. Cierpi, jej twarz jest zawsze mokra od łez. Życie kobiety nigdy nie było łatwe, ale nigdy jej los nie był trudniejszy i bardziej desperacki niż los milionów pracujących kobiet pod kapitalistycznym jarzmem w okresie rozkwitu produkcji fabrycznej. Rodzina się rozpada, ponieważ coraz więcej kobiet idzie do pracy. Jak można mówić o życiu rodzinnym, kiedy mężczyzna i kobieta pracują na różne zmiany, a żona nie ma nawet czasu na przygotowanie porządnego posiłku dla swojego potomstwa?
Jak można mówić o rodzicach, kiedy matka i ojciec pracują cały dzień i nie mogą znaleźć czasu na spędzenie nawet kilku minut z dziećmi? W dawnych czasach było zupełnie inaczej. Matka została w domu i zajmowała się obowiązkami domowymi, jej dzieci były u jej boku, pod jej czujnym okiem. W dzisiejszych czasach pracująca kobieta wybiega z domu wcześnie rano, gdy dzwoni fabryczny gwizdek. Kiedy nadchodzi wieczór i znów rozlega się gwizdek, śpieszy do domu, by uporać się z najpilniejszymi zadaniami domowymi. Następnie następnego ranka musi wstawać do pracy, a ona jest zmęczona brakiem snu. Życie zamężnej kobiety pracującej jest takie samo jak życie w obozie pracy. Nie jest zaskoczeniem, że więzy rodzinne zaczynają się rozluźniać, a rodziny zaczynają się rozpadać. Okoliczności, które wcześniej trzymały rodzinę razem, już nie istnieją. Rodzina wtedy przestaje być potrzebna ani jej członkom, ani całemu narodowi. Stara struktura rodziny stała się teraz tylko przeszkodą. Co sprawiało, że stara rodzina była tak silna? Po pierwsze dlatego, że mąż i ojciec byli żywicielami rodziny. Po drugie dlatego, że gospodarka rodzinna była potrzebna wszystkim jej członkom. Po trzecie, ponieważ dzieci były wychowywane przez rodziców. Co zostało z tego poprzedniego typu rodziny? Mąż, jak właśnie widzieliśmy, przestał być jej jedynym żywicielem. Żona, która idzie do pracy, zarabia, nauczyła się żyć własnym życiem, wspierać swoje dzieci, a nierzadko męża. Rodzina służy teraz jedynie jako podstawowa jednostka ekonomiczna społeczeństwa oraz opiekunka i wychowawczyni małych dzieci. Przeanalizujmy sprawę bardziej szczegółowo, aby zobaczyć, czy rodzina również zostanie zwolniona z tych zadań. Były czasy, kiedy kobieta z biedniejszych klas w mieście i na wsi spędzały całe życie w czterech ścianach domu. Kobieta nie widziała nic poza progiem własnego domu i w większości przypadków nie chciała nic wiedzieć. Przecież we własnym domu było tak dużo do zrobienia, a ta praca była jak najbardziej potrzebna i pożyteczna nie tylko dla samej rodziny, ale i dla całego społeczeństwa. Kobieta robiła wszystko, co musiała zrobić współczesna robotnica i wieśniaczka, ale oprócz tego gotowała, prała, czyściła i cerowała, przyrządzała wełnę, len, tkała sukno i szaty, robiła na drutach pończochy, szyła koronkę i przygotowywała w miarę swoich możliwości dozwolone wszelkiego rodzaju pikle, dżemy i inne przetwory na zimę oraz produkowane przez nią własne świece. Trudno jest sporządzić pełną listę wszystkich jej obowiązków. Tak żyły nasze mamy i babcie. Nawet dziś można jeszcze spotkać odległe wioski w głębi kraju, z dala od linii kolejowych i wielkich rzek, gdzie ten tryb życia został zachowany i gdzie pani domu jest przeciążoną wszelkiego rodzaju obowiązkami.
nad którymi pracująca kobieta wielkich miast i zaludnionych regionów przemysłowych już dawno przestała się martwić. Typ rodziny? Mąż, jak właśnie widzieliśmy, przestał być jedynym żywicielem rodziny. Żona, która idzie do pracy, zarabia. Nauczyła się żyć własnym życiem, wspierać swoje dzieci, a nierzadko męża. W czasach naszych babć cała ta praca domowa była konieczna i pożyteczna. Zapewniała dobrobyt rodzinie. Im bardziej pani domu się przykładała, tym lepiej żyła rodzina chłopska lub rzemieślnicza. Nawet gospodarka narodowa korzystała z działalności gospodyni, gdyż kobieta nie ograniczała się do robienia zup i gotowania ziemniaków, czyli zaspokajania doraźnych potrzeb rodziny. Produkowała też takie rzeczy jak sukno, nici, masło i tym podobne. Wartość jako towar, która można było sprzedać na rynku. I każdy mężczyzna, czy to chłop, czy robotnik, próbował znaleźć żonę, która miała złote ręce, bo wiedział, że bez tej pracy domowej rodzina nie może się obejść. W grę wchodziły interesy całego społeczeństwa, gdyż im więcej pracy kobieta i inni członkowie rodziny włożyli w szycie sukna, skóry i wełny, których nadwyżki sprzedawano na sąsiednim rynku, tym większy był dobrobyt ekonomiczny kraju jako całości. Lecz kapitalizm zmienił to wszystko. Wszystko to, co dawniej było produkowane na łonie rodziny, jest obecnie produkowane masowo w warsztatach i fabrykach. Maszyna zastąpiła żonę. Jako gospodyni zadałaby sobie teraz trud robienia świec, przężenia wełny lub splotu i tkaniny? Wszystkie te produkty można kupić w sąsiednim sklepie. Dawniej każda dziewczyna uczyła się robić na drutach pończochy. Jaka kobieta pracująca pomyślałaby w dzisiejszych czasach o zrobieniu własnego? Przede wszystkim nie ma czasu. Czas to pieniądz i nikt nie chce tracić czasu w sposób nieproduktywny lub bezużyteczny. Niewiele pracujących kobiet zabrałoby się do kiszenia ogórków lub robienia innych przetworów, kiedy wszystkie te rzeczy można kupić w sklepie. Nawet jeśli produkty sprzedawane w sklepie są gorszej jakości i nie zostały przygotowane z dbałością o domowy odpowiednik, kobieta pracująca nie ma ani czasu, ani energii potrzebnej do wykonania tych czynności domowych. Jest przede wszystkim pracownikiem najemnym. W ten sposób gospodarka rodzinna jest stopniowo pozbawiana wszelkiej pracy domowej, bez której nasze babcie nie wyobrażałyby sobie rodziny. To, co dawniej było produkowane w rodzinie, jest teraz wytwarzane przez zbiorową pracę pracujących mężczyzn i kobiet w fabrykach. Rodzina już nie produkuje, tylko konsumuje. Pozostałe prace domowe obejmują sprzątanie, takie jak czyszczenie podłogi, odkurzanie, podgrzewanie wody, pielęgnacja lamp i tym podobne.
Gotowanie, przygotowywanie obiadów i kolacji, pranie i pielęgnacja bielizny oraz odzieży rodziny, cerowanie i jej naprawa. Są to zadania trudne i wyczerpujące, pochłaniające cały wolny czas i energię kobiety pracującej, która dodatkowo musi poświęcić swoje godziny pracy w fabryce. Ale ta praca różni się w jeden ważny sposób od pracy naszych babć. Cztery wymienione powyżej zadania, które nadal służą utrzymaniu rodziny razem, nie mają żadnej wartości dla społeczeństwa i gospodarki narodowej, ponieważ nie tworzą żadnej nowej wartości ani nie przyczyniają się do dobrobytu kraju. Gospodyni może spędzić cały dzień od rana do wieczora, sprzątając swój dom, może codziennie prać i prasować pościel, starać się o porządek w ubraniach i przygotowywać potrawy, które jej się podobają i na to pozwalają jej skromne środki, nadal kończąc dzień bez stworzenia jakiejkolwiek wartości. Mimo swojej branży nie wyprodukowałaby niczego, co można byłoby uznać za towar. Nawet gdyby kobieta pracująca miała żyć 1000 lat, nadal musiałaby zaczynać każdy dzień od początku. Zawsze znajdowałaby się nowa warstwa kurzu do usunięcia z kominka, jej mąż zawsze przychodziłby głodny, a jej dzieci przynoszą błoto na butach. Praca kobiet staje się mniej użyteczna dla całej społeczności. To staje się nieproduktywne. Indywidualne gospodarstwo domowe umiera. W naszym społeczeństwie ustępuje miejsca zbiorowemu gospodarowaniu. Zamiast sprzątania mieszkania przez pracującą kobietę, społeczeństwo komunistyczne może zorganizować dla mężczyzn i kobiet poranne sprzątanie pokojów. Żony bogatych już dawno uwolniły się od tych irytujących i męczących obowiązków domowych. Dlaczego kobieta pracująca miałaby nadal być nimi obciążana? W radzieckiej Rosji pracująca kobieta powinna być otoczona taką samą łatwością i lekkością, higieną i pięknem, a na które wcześniej mogliby sobie pozwolić tylko bardzo bogaci. Zamiast walczyć z gotowaniem i spędzać ostatnie wolne godziny w kuchni, przygotowując obiad i kolację, społeczeństwo komunistyczne organizowałoby publiczne restauracje i wspólne kuchnie. Nawet w kapitalizmie takie placówki zaczęły się pojawiać. W rzeczywistości przez ostatnie pół wieku liczba restauracji i kawiarni we wszystkich wielkich miastach Europy rosła z dnia na dzień. Wyrastają jak grzyby po jesiennym deszczu. Ale w kapitalizmie na posiłki w restauracji mogą sobie pozwolić tylko osoby z dobrze podszytymi torebkami, podczas gdy w socjalizmie wszyscy będą mogli jeść w ogólnodostępnych kuchniach i jadalniach. Kobieta pracująca nie będzie już musiała niewolić bali ani rujnować oczu cerowaniem pończoch i reperowaniem bielizny. Co tydzień zabierze je po prostu do pralni centralnej.
A wypraną i wyprasowaną odzież odbierze później. To będzie kolejna praca mniej do zrobienia. Specjalne warsztaty ciuchów uwolnią pracującą kobietę od godzin spędzanych na reparacji i dadzą jej możliwość spędzania wieczorów na czytaniu i uczęszczaniu na spotkania i koncerty. W ten sposób cztery kategorie prac domowych skazane są na wymarcie wraz ze zwycięstwem komunizmu, a kobieta pracująca z pewnością nie będzie miała powodu, aby tego żałować. Komunizm wyzwala kobietę z domowej niewoli i czyni jej życie bogatszym i szczęśliwszym. Ale nawet jeśli zanikną prace domowe, możesz zacząć się spierać, że przecież nadal istnieją dzieci, którymi należy się opiekować. Ale i tutaj państwo robotnicze może zastąpić rodzinę. Społeczeństwo stopniowo weźmie na siebie wszystkie zadania, które przed rewolucją spadały na poszczególnych rodziców. Jeszcze przed rewolucją nauczanie dziecka przestało być obowiązkiem rodziców. Gdy dzieci osiągały wiek szkolny, rodzice mogli swobodniej oddychać, ponieważ nie byli już odpowiedzialni za rozwój intelektualny swojego potomstwa. Ale nadal było wiele obowiązków do wypełniania. Nadal istniała kwestia karmienia dzieci i kupowania im butów i ubrań oraz patrzenia, jak rozwijały się w wykwalifikowanych i uczciwych pracowników, którzy w odpowiednim czasie mogliby zarabiać na własne dzieci, karmić i wspierać rodziców w starszym wieku. Niewiele rodzin pracowników było jednak w stanie wypełnić te obowiązki. Niskie zarobki nie dawały dzieciom wystarczającej ilości jedzenia, a brak wolnego czasu nie pozwalał im poświęcać niezbędnej uwagi edukacji młodego pokolenia. Rodzina ma wychowywać dzieci, ale w rzeczywistości dzieci proletariackie wychowują się same na ulicach. Nasi przodkowie znali trochę życia rodzinnego, ale dzieci proletariatu nie znają żadnego. Ponadto małe dochody rodziców i niepewna sytuacja finansowa rodziny często zmuszają dziecko do zostania niezależnym pracownikiem w wieku zaledwie 10 lat. A kiedy dzieci zaczynają zarabiać własne pieniądze, uważają się za swoich własnych panów, a słowa i rady rodziców nie są już prawem. Władza rodziców słabnie i kończy się ich posłuszeństwo. Tak samo jak obumierają prace domowe, tak też obowiązki rodziców wobec dzieci stopniowo zanikają, aż w końcu społeczeństwo przejmuje pełną odpowiedzialność. W kapitalizmie dzieci były często, zbyt często ciężkim i nie do zniesienia ciężarem dla rodziny proletariackiej. Z pomocą rodzicom przyjdzie społeczeństwo komunistyczne. W radzieckiej Rosji komisariaty edukacji publicznej i opieki społecznej już robią wiele, aby pomóc rodzinie.
Mamy już domy dla bardzo małych dzieci, żłobki, przedszkola, kolonie i domy dziecięce, szpitale i uzdrowiska dla chorych dzieci, restauracje, bezpłatne obiady w szkole oraz bezpłatna dystrybucja podręczników, ciepłej odzieży i butów dla uczniów. Wszystko to pokazuje, że odpowiedzialność za dziecko przechodzi z rodziny na kolektyw. Opiekę rodzicielską nad dziećmi w rodzinie można podzielić na trzy części. A. Opieka nad bardzo małym dzieckiem. B. Wychowanie dziecka oraz C. Wyuczenie dziecka. Nawet w społeczeństwie kapitalistycznym edukacja dziecka w szkołach podstawowych, a później w szkołach średnich i wyższych stała się obowiązkiem państwa. Nawet w społeczeństwie kapitalistycznym potrzeby robotników były do pewnego stopnia zaspokajane przez zapewnienie placów zabaw, przedszkoli, grup zabaw i tym podobnych. Im bardziej robotnicy byli świadomi swoich praw, chciało odciążyć rodzinę opieką nad dziećmi. Ale społeczeństwo burżuazyjne bało się posunąć za daleko w kierunku zaspokajania interesów klasy robotniczej, aby nie przyczyniło się to do rozpadu rodziny. Kapitaliści doskonale zdają sobie sprawę, że stary typ rodziny, w której kobieta jest niewolnicą, a mąż jest odpowiedzialny za dobro żony i dzieci, stanowi najlepszą broń w walce o zdławienie chęci pracy, osłabienie rewolucyjnego ducha robotnika i kobiety pracującej. Wtedy pracownik jest obciążony troskami rodziny i zmuszony do kompromisu z kapitałem. Ojciec i matka są gotowi zagodzić się na wszelkie warunki, gdy ich dzieci są głodne. Społeczeństwo kapitalistyczne nie było w stanie przekształcić edukacji w sprawę prawdziwie społeczną i państwową, ponieważ właściciele majątku, burżuazja, byli temu przeciwni. Zaś społeczeństwo komunistyczne uważa, że edukacja społeczna młodego pokolenia jest jednym z fundamentalnych aspektów nowego życia. Stara rodzina, wąska i małostkowa, w której rodzice kłócą się, interesują się tylko własnym potomstwem, nie jest w stanie wychować nowej osoby. Place zabaw, ogrody, domy i inne udogodnienia, w których dziecko spędzi większą część dnia pod okiem wykwalifikowanych pedagogów, z drugiej strony stworzą środowisko, w którym dziecko będzie dorastać jako świadomy komunista, który dostrzega potrzebę solidarności, koleżeństwo i wzajemną pomoc i lojalność wobec kolektywu. Jakie obowiązki spoczywają na rodzicach, gdy nie muszą już zajmować się wychowaniem i edukacją? Możesz odpowiedzieć, że bardzo małe dziecko, które wciąż uczy się chodzić i trzyma się spódnicy swojej matki, wciąż potrzebuje jej uwagi. Tu znów państwo socjalistyczne śpieszy z pomocą pracującej matce.
Nie będzie już kobiet samotnych. Państwo robotnicze dąży do wspierania każdej matki, zamężnej lub niezamężnej, podczas karmienia dziecka oraz do tworzenia domów położniczych, żłobków i innych tego typu placówek w każdym mieście i wiosce, aby dać kobietom możliwość łączenia pracy w społeczeństwo z macierzyństwem. Pracujące matki nie muszą się niepokoić. Komuniści nie zamierzają odbierać dzieci rodzicom, ani odrywać dziecka od piersi matki, ani też nie planują podjęcia gwałtownych kroków w celu zniszczenia rodziny. Nie ma czegoś takiego. Cele społeczeństwa komunistycznego są zupełnie inne. Społeczeństwo komunistyczne widzi, że stary typ rodziny się rozpada, a wszelkie stare filary, które wspierały rodzinę jako jednostkę społeczną, są usuwane. Gospodarka domowa umiera, a rodzice z klasy robotniczej nie są w stanie zadbać o swoje dzieci lub zapewnić im wyżywienia i edukacji. Rodzice i dzieci w równym stopniu cierpią z powodu tej sytuacji. Społeczeństwo komunistyczne ma do powiedzenia pracującej kobiecie i pracującemu mężczyźnie: jesteście młodzi, kochajcie się nawzajem, każdy ma prawo do szczęścia, dlatego żyjcie swoim życiem. Nie uciekajcie od szczęścia, nie bójcie się małżeństwa, chociaż w kapitalizmie małżeństwo było naprawdę łańcuchem smutku. Nie bój się mieć dzieci. Społeczeństwo potrzebuje więcej pracowników i cieszy się z narodzin każdego człowieka. Nie musisz się martwić o przyszłość swojego dziecka. Twoje dziecko nie zazna ani głodu, ani zimna. Społeczeństwo komunistyczne dba o każde dziecko i gwarantuje mu i jej matce wsparcie materialne i moralne. Społeczeństwo będzie karmić i wychowywać. Jednocześnie w żadnym wypadku nie będzie to zabronione tym rodzicom, którzy chcą uczestniczyć w edukacji swoich dzieci. Społeczeństwo komunistyczne weźmie na siebie wszelkie odpowiedzialności i obowiązki związane z wychowaniem dziecka, ale radości rodzicielstwa nie zostaną odebrane tym, którzy są w stanie je docenić. Takie są plany społeczeństwa komunistycznego i trudno je interpretować jako przymusowe niszczenie rodziny i przymusowe oddzielanie dziecka od matki. Nie da się ukryć, że stary typ rodziny miał swoje czasy. Rodzina obumiera nie dlatego, że jest zniszczona siłą przez państwo, ale dlatego, że rodzina przestaje być koniecznością. Państwo nie potrzebuje rodziny, ponieważ gospodarka domowa nie jest już opłacalna. Rodzina odwraca uwagę pracownika od bardziej użytecznej i produktywnej pracy. Członkowie rodziny też nie potrzebują rodziny, ponieważ wychowania dzieci, które wcześniej należało do nich, przechodzi coraz bardziej w ręce kolektywu. W miejsce dawnej relacji między mężczyznami i kobietami rozwija się nowy związek dwóch równych członków społeczeństwa komunistycznego, oboje wolnych i oboje niezależnych. Nigdy więcej domowej niewoli dla kobiet. Nigdy więcej nierówności w rodzinie.
Nie ma potrzeby, aby kobiety bały się pozostania bez wsparcia i posiadania dzieci do wychowania. Kobieta w społeczeństwie komunistycznym nie należy już do męża. Nie musi się martwić o swoje dzieci. Małżeństwo będzie związkiem dwóch osób, które kochają się i ufają sobie. Taki związek obiecuje pracującym mężczyznom i kobietom, którzy rozumieją siebie i otaczający ich świat, najpełniejsze szczęście i maksymalną satysfakcję. Zamiast dawnego niewolnictwa małżeńskiego społeczeństwo komunistyczne oferuje kobietom i mężczyznom wolny związek. Kobieta, która podejmuje walkę o wyzwolenie klasy robotniczej, musi nauczyć się rozumieć, a to są wasze dzieci i nie obchodzą mnie one i nie obchodzi mnie, czy będą głodne i zmarznięte. Nie mam czasu dla innych dzieci, ponieważ całą swoją troskę i mateczną miłość poświęcam jedynie swoim. Matka pracownica musi nauczyć się nie rozróżniać pomiędzy moim a twoim. Musi pamiętać, że są tylko nasze dzieci, dzieci rosyjskich komunistycznych robotników.